Jaka cisza i spokój. O. I znowu ognicho. O. Nad ranem padał deszcz ze śniegiem, jest mokre drzewo, ale udało się znaleźć trochę takiego, żeby ognisko móc rozpalić. Wow. Buju, buju.
Obecna w Norwegii. Łączę się z lasu. Dzisiaj u nas był rano deszcz ze śniegiem, a cały tydzień było mroźno i dzisiaj jest ślizgawica. Więc stwierdziliśmy, że dzisiaj na nasze wędrówki wybierzemy się w swojej miejscowości. Nie będziemy nigdzie daleko jechać. Więc jesteśmy po całym tygodniu harówy. Ja sobie wzięłam dzisiaj ze sobą hamak i bardzo fajny pomysł z tą karimatą, bo nie wieje wtedy w tyłek. Leciutko się niesie, więc nie ma z tym problemu i, i mogę sobie zrobić buju buju w lutym w lesie. Znowu będę okopcona jak tydzień temu, ale ja to lubię po prostu. Idzie dostawa drzewa. <laughs> Świeża dostawa drzewa idzie. Nie no, ja też szukam drzewa po lesie. Dzisiaj jest mokre, to nie tak łatwo. Słoneczko wyszło i zrobiło się cieplej. Bo w sumie to taki mrozik dzisiaj jest. A takie rześkie powietrze. Kierowniku wycieczki. Zjadłam tylko dzisiaj pinebry, chlebek na patyku i teraz mam parę owoców. Chyba trzeba pomyśleć o jakimś obiedzie w terenie. Co ty na to? Usnął w hamaku chyba.
Kobieta w lesie. Zjadłam, co miałam zjeść. Zupka jarzynowa dzisiaj u nas na obiad w sobotę. I zaraz będą tradycyjnie, jak ktoś ogląda regularnie mój kanał, to wie, że jak ja jestem w terenie, to zawsze na obiad mam co? <laughs> Naleśniki. Tak jak mówię, jestem właśnie w lesie nad jeziorkiem. I tak chciałam właśnie pokazać, że tutaj u nas w Norwegii yy, no wszędzie są te skały. Pokazywałam raz, pokazywałam raz yy, dawno temu, jak zaczynałam nagrywki na swój kanał, to pokazywałam yy, budowę, jak wygląda budowa w Norwegii. Yy, że właśnie najpierw, zanim powstanie dom, osiedle, no to najpierw y, trzeba y, uporać się ze skałą, tak? Z, z, z podłożem, na którym będzie y, coś budowane. Y, I właśnie tutaj w Norwegii jest y, problem. Cichy zabójca w norweskich domach. Brałam sobie czapkę, bo zaczął wiatr wiać, jest taki zimny, nieprzyjemny, a ja bardzo lubię chodzić w czapkach. <laughs> Więc stwierdziłam, że sobie... Czasami mój brat, który ogląda moje filmy, zastanawia się, no, że ja tak zmieniam czasami nakrycia głowy czy coś na, na, na jednym wyjeździe. No ja tutaj w Norwegii nauczyłam się zabierać ze sobą rzeczy, które są mi bardzo, bardzo potrzebne, w zależności, jeśli chodzi o pogodę. Ja muszę mieć opaskę, jeżeli wieje lekko, to na uszy, żebym tylko miała. Grubsze, jak jest zimno, czapeczki lub jeszcze grubsze. <laughs> Także ja zawsze muszę być przygotowana na różne ewentualności. Jeżeli jestem, nie ma mnie w domu, to, to, to muszę ze sobą jak żółwik, jak ślimaczek, przepraszam, mieć taki, taki mały domek ze sobą. A chyba sobie tutaj przystanę na chwilę. Stoję na tle przewróconego drzewa z korzeniami, ale musiało mocno wiać. Wracając do <coughs> mojej myśli wcześniejszej.
Ja oczywiście nie będę się mądrować na temat y, radonu, ale co chciałam powiedzieć. Y, Pierwszy raz o radonie usłyszałam, y, kiedy przeprowadziliśmy się do mojej miejscowości, to było no, piętnaście lat temu. Y, I wtedy sąsiadka y, gdzieś tam w jakiejś przypadkowej rozmowie y, zaczęła mówić właśnie y, o tym. I w niedługim czasie przeczytałam właśnie w gazecie, że gdzieś tam w przedszkolu y, wykryto właśnie no, radon, tak, że, że, że były tam, była norma przekroczona, która jest akceptowalna, tak, dozwolona przez Światową Organizację Zdrowia. Więc to był pierwszy raz, kiedy o tym usłyszałam. Oczywiście my, kupując dom, no takich wiadomości żadnych, no jakby no nie spotkaliśmy się z takimi wiadomościami, natomiast teraz są takie, spotkałam się z umową, umową wynajmu mieszkania i, i, i w tej umowie jest do osoby, która wynajmuje, czyli do właściciela, no jest takie pytanie, czy był mierzony radon w mieszkaniu. Bo czytałam, że z tego co pamiętam, chyba po dwa tysiące dziesiątym roku jest wprowadzone, że domy muszą być budowane właśnie z myślą o radonie, bo tutaj na terenie, gdzie ja mieszkam na przykład, to jest bardzo dużo właśnie takiego terenu ze skałami, że, że trzeba te skały rozpierdzielać, żeby, żeby coś wybudować. Trzeba gdzieś, nie wiem, wmontować się z domem, z jakimś budynkiem, do natury, do skały, trzeba się dostosować, nie na odwrót. No i ten radon cholerny, tak? Ten radon wkrada się do domów i wcześniej nie było takiego wymogu, natomiast teraz, tak jak mówię, od dwa tysiące dziesiątego roku, no jest narzucone, że musi być budowane no, z zabezpieczeniem od ziemi, tak? Że, że trzeba, ja tam się dokładnie nie znam na tych fachowych nazwach, tak? Ale no taką membranę y, y, trzeba y, zakładać, y, budować w taki sposób, żeby ten radon do domu się nie wdzierał. Co robić, jak już się wedrze do domu? <laughs> Czytałam na ten temat, że no, trzeba, bardzo ważna jest wentylacja w mieszkaniu. Trzeba wietrzyć mieszkanie po prostu, bo stężenie, tam wiem, że są normy podane, z tego co czytałam, no i jak przekroczy te normy, to już wtedy no, trzeba coś działać. Zeszłam tutaj niżej, bo stałam właśnie tam za tym korzeniem, no to Właśnie rzut okiem na to zwolone drzewo przez wichura. Uch, ale musiało wiać. Oczywiście są w Norwegii tereny, no, na których ten radon występuje no, w dużych ilościach, w mniejszych lub nie występuje. To oczywiście sobie można na mapce samemu również sprawdzić, czy występuje na moim terenie, na przykład, tak, no, każdego z nas się to powiedzmy tyczy, no, ludzi, którzy tu mieszkają, tak, na przykład w Norwegii. I tak to wygląda. Jest urządzenie takie do mierzenia właśnie, bardzo fajnie i mądrze. No jest mieć takie urządzenie w domu, bo nigdy nie wiadomo, no, które mierzy, który właśnie mierzy poziom radonu. Oczywiście radon najbardziej gromadzi się no, na, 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 no nisko, tak, czyli w piwnicach, no i na powiedzmy pierwszym piętrze, tak, czyli, czyli, czyli no blisko gruntu. Czym wyżej, no to jest go mniej lub wcale. A więc tak jak mówię, nas uświadomiła właśnie sąsiadka, że, że właśnie też ona słyszała wtedy dawno temu pierwszy temat taki wybrzmiał, że gdzieś tam właśnie na naszym terenie został właśnie wykryty w jednym z przedszkoli. Radon najlepiej jest właśnie mierzyć od, w okresie takim zimowym, od października do kwietnia chyba, z tego co pamiętam, przez dwa miesiące. Tak, trzeba mierzyć wnikliwie przez dwa miesiące, no, żeby mieć rozeznanie, czy, czy, czy zbiera się go dużo, czy występuje i tak dalej. Więc bardzo ważne jest wietrzenie domów, mieszkań. Ja wyraziłam się słowami, że na pierwszym piętrze, oczywiście w Norwegii no nie ma parteru, nie mówi się parter, tylko od razu jakby pierwsze piętro, drugie piętro i tak dalej.
My mamy tutaj takie ustrojstwo do mierzenia poziomu radonu, czy występuje, czy nie, bo jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. Na weekend wjeżdża ciasto drożdżowe, tak zwane rwane, z kremem waniliowym, który kupuję tutaj taki gotowy właśnie w kartonie. Tutaj mam masło, na to idzie właśnie ten waniliowy krem. No i według uznania my lubimy rodzynki, czasami jeszcze dodaję jagody mrożone. Ciasno układam na blaszce, no i po upieczeniu tylko rwać i jeść. I tym focacciowym akcentem kończę na dzisiaj. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za każdy komentarz, za każdego kciuka do góry, za każdą subskrypcję. A ja idę teraz pracować do kuchni. Po górach się już wybiegałam, teraz trzeba troszkę popracować w kuchni.